Zbieramy się dzisiaj w tej świątyni z wielką radością, bo uczestniczymy we mszy świętej, podczas której tych siedmiu przed chwilą przedstawionych mężczyzn stanie się diakonami. Dla wielu z nas są oni naszymi bliskimi, krewnymi, przyjaciółmi czy wychowankami. Trzeba powiedzieć, że ta dzisiejsza uroczystość pięknie wpisuje się w Słowo Boże, jakie zostało wybrane na dzień dzisiejszy, na dzisiejszą okazję. Można powiedzieć, że to, co opisują dzieje apostolskie, spina jakby klamrą to wydarzenie, w jakim dzisiaj uczestniczymy, z tym wydarzeniem sprzed 2000 lat. Bo dzisiaj także diakonami stanie się siedmiu mężczyzn, podobnie jak wieki temu. Apostołowie wybrali siedmiu spośród wyznawców Chrystusa, którzy mieli pomagać apostołom w ich posłudze. Tym bardziej zatem zobowiązuje nas to do tego, aby spojrzeć na diakonat w świetle jego początków, w świetle tego, co było niejako jego korzeniem, jego źródłem. Czytając Dzieje apostolskie, możemy stwierdzić, że funkcja diakona istniała w Kościele od początków jego funkcjonowania. Tak jak wczytywaliśmy się w ten fragment, widzimy, że zostali oni ustanowieni przez apostołów, aby pełnić służbę na rzecz ubogich, kiedy apostołowie nie nadążali już z organizacją pracy w rozrastających się wspólnotach. Z czasem ich służba wiązała się ściśle z liturgią, zwłaszcza z Eucharystią. Czytając dzieła świętego Ignacego z Antiochii i świętego Justyna, widzimy, że do zadań diakonów na początku należała pomoc w łamaniu konsekrowanego chleba w czasie Eucharystii i udzielanie go nieobecnym na zgromadzenia, zwłaszcza chorym. Według tradycji apostolskiej świętego Hipolita diakon przedstawiał dary ofiarne służące do celebracji mszy świętej. Nieco późniejsze konstytucje apostolskie do zadań diakonów dołączyły też przedstawianie intencji modlitwy litanijnej, czyli modlitwy powszechnej. Jeszcze później uprawnienia diakona zostały poszerzone i mógł on czytać Ewangelię, głosić Słowo Boże i sprawować niektóre sakramenty. Aktualnie w rytuale święceń diakonatu wskazuje się służebny charakter tej posługi. Diakoni umocnieni darem Ducha Świętego mają pomagać biskupowi i jego kapłanom w posłudze słowa, ołtarza i miłości, okazując się sługami wszystkich. Posługa miłości wyraża się w sprawowaniu czynności liturgicznych w czasie mszy świętej, możliwości udzielania chrztu, asystowaniu przy zawieraniu małżeństw, noszeniu wiatyku do chorych, przewodniczeniu obrzędom pogrzebu. Jednakże przede wszystkim diakoni, ściśle związani z ołtarzem Chrystusa w imieniu biskupa, mają spełniać dzieła miłosierdzia, czyli służyć i pomagać chorym i ubogim. Wzorem dla nich powinien stawać się sam Chrystus, który przyszedł służyć, a nie po to, aby Jemu służono.
Moi drodzy, Słowo Boże na dzień dzisiejszy przypomina nam, jakimi przymiotami mieli się wyróżniać ci, którzy byli pierwszymi diakonami. Wróćmy jeszcze raz na chwilę do tych słów, które zostały nam zostawione. Wsłuchajmy się w to, czym kierowali się apostołowie. Upatrzcie zatem, bracia, 7 mężów spośród siebie, cieszących się dobrą sławą, pełnych ducha i mądrości. Im zlecimy to zadanie. Diakon według tych słów z Dziejów Apostolskich powinien być kimś, kto cieszy się dobrą sławą. Te słowa pokazują, że powinien on posiadać pewne ludzkie przymioty, które powodują, że inni mogą w nim widzieć człowieka godnego naśladowania. Powinien posiadać pewne cnoty, które wyróżniają go na tle innych, powodując, że może on być dla nich wzorem. Doprecyzowuje to święty Paweł w liście do Tymoteusza. Diakonami tak samo winni być ludzie godni, w mowie nieobłudni, nie nadużywający wina, niechciwi brudnego zysku, lecz utrzymający tajemnicę wiary w czystym sumieniu. Czy chodzi tutaj, moi drodzy, tylko o to, żeby być nienagannym w oczach innych? Nie. Jeśli dzisiejsi diakoni skupiliby się na tym, tylko i wyłącznie na tym, ich pełnienie posługi diakońskiej i przyszłe kapłaństwo wiele by straciło, gdyż ryzykowaliby czynienie dobra ze względu na opinię ludzką. Te przymioty i praca nad sobą, która ma ich doprowadzić do tego, by stawali się ludźmi, o których można powiedzieć, że cieszą się dobrą sławą, mają być czymś, co wynika z ich głębokiej relacji z Jezusem i z ich wewnętrznej przemiany. Przemiany dokonujące się w człowieku, który przez swoje głębokie nawrócenie i doświadczenie Jezusa zmartwychwstałego radykalnie zmienia swoje życie. Tylko to głębokie doświadczenie wiary, otwarcie się na Jezusa może pomóc w tym, żeby nasze postępowanie nie było czynione pod jakąkolwiek publikę, ale było czymś, co będzie wynikało z głębi naszego serca. I tego, moi drodzy przyszli diakoni, chciałbym przede wszystkim wam życzyć, abyście nigdy nie zapominali o budowaniu tej osobistej relacji z Chrystusem, gdyż jest ona źródłem waszego posługiwania. Jest ona źródłem posługiwania każdego z nas, który służy Bogu i człowiekowi. Niech ta relacja napędza was do tego, byście nie przestawali się rozwijać, pielęgnując talenty, które złożył w was Bóg, wypleniając wasze wady, nieustannie pracując nad sobą, a szczególnie czuwając nad tym, aby nie opanował was grzech, który zamyka nas na Boga. Strzeżcie się także rutyny i pychy, które powodują, że zbyt często osiadamy na laurach, szczególnie tam, gdzie powinniśmy nadal pracować nad sobą.
Słowo Boże, które przywoływaliśmy przed chwilą, mówi także, że ci, którzy mieli stać się diakonami, mieli być pełni Ducha Świętego. Cóż to z kolei oznacza? Być pełnym Ducha oznacza być w stanie łaski uświęcającej, który to stan stanowi podstawę do tego, by przyjmować inne łaski, jakich chce nam udzielać Bóg. Zatem starajcie się dbać o swoją osobistą świętość, ale nie w znaczeniu perfekcji, ale w znaczeniu budowania każdego dnia waszej osobistej relacji z Bogiem. Otwierajcie się na działanie Ducha Świętego, który przez swoje natchnienia będzie przemawiał do was. Bądźcie pełni Ducha, czyli wrażliwi na świat nadprzyrodzony, o którym dzisiaj tak często się zapomina. W tym wszystkim pomaga nam modlitwa. To ona uwrażliwia nasze serce, czyni nas otwartymi na Boga, jest niejako oddechem naszej duszy. Nie ulegajcie złudzeniu, że wystarczy tylko odmówić liturgię godzin, do której odmawiania od dzisiaj się zobowiązujecie. Po pierwsze, starajcie się odmawiać ją sercem. Karmcie się nią, niech ona stanie się dla was nie tylko kolejnym tekstem, który trzeba szybko wyrecytować, ale przede wszystkim niech będzie fundamentem, na podstawie którego będzie rozwijała się wasza osobista modlitwa. Modlitwa, która będzie was otwierała na Ducha Świętego i Jego działanie. I to jest ta kolejna rzecz, jakiej chciałbym wam dzisiaj życzyć, abyście każdego dnia stawali się coraz bardziej ludźmi modlitwy. Modlitwy, z której będzie wypływał wasz czyn, wasze nieustanne otwieranie się na Ducha Świętego. I jeszcze jedno ostatnie wskazanie, które zostawili nam apostołowie. Poszukiwani przez nich kandydaci na diakonów mieli cieszyć się dobrą sławą, być pełnymi ducha i mądrości. I myliłby się ten, który myślałby o tym, że tę mądrość możemy utożsamiać tylko i wyłącznie z wiedzą. O tym, czym jest mądrość, mówi nam przede wszystkim Pismo Święte. W skarbcach mądrości są przypowieści wiedzy, w grzeszniku zaś pobożność budzi odrazę. Jeżeli pożądasz mądrości, chowaj przykazania, a Pan cię nią obdarzy. Albowiem mądrość i wykształcenie to bojaźń Pana, a w wierności i łagodności ma On upodobanie. Bądź posłuszny bojaźni Pana i nie przystępuj do Niego z sercem dwoistym. Nie bądź obłudnikiem wobec ludzi i zwróć uwagę na swoje wargi. Nie wywyższaj siebie, abyś nie upadł i nie sprowadził hańby na swoją duszę.
Pismo Święte mówi nam, że mądrość bierze się z bojaźni Pana i przestrzegania Jego przykazań. To właśnie one są źródłem mądrości, która wiedzie nas z kolei do roztropności, pomaga nam dokonywać właściwych wyborów, czy dobrze radzić innym. Nie oznacza to, że macie nie zdobywać wiedzy i nie rozwijać swego intelektu, ale raczej łączyć jedno i drugie. W ten sposób będziecie wiedzieli, na co poświęcać swój czas, jaką wiedzę zdobywać, na co skierować swoje intelektualne siły. Jest to może szczególnie ważne w czasach dzisiejszych, gdy jesteśmy otoczeni tyloma rzeczami i propozycjami, że ciężko jest nam niekiedy właściwie wybierać. I to jest ta kolejna, trzecia rzecz, której chciałbym wam życzyć. Tego, żebyście nieustannie wzrastali w mądrości, która będzie was otwierała na Boga. Moi drodzy, każdy z nas jest powołany do tego, aby spełnić w swoim życiu słowa Jezusa, aby żyć nimi na co dzień. Także i do nas wszystkich odnoszą się też te słowa Ewangelii, które dzisiaj wybrzmiały. Słowa, w których Jezus wzywa nas do tego, aby stawać się światłem świata, aby być solą ziemi. Weźcie to sobie szczególnie do serca. Przez najbliższe kilka dni czy tygodni będziecie szczególnie na świeczniku, ale nie w ten sposób, o jaki chodzi Jezusowi. W waszych rodzinnych parafiach, w seminarium, podczas posługi w parafiach akolickich będziecie na świeczniku. Będzie wielu was komplementowało, zwracało uwagę na to, w jaki sposób posługujecie, bo przecież diakon uświetnia liturgię. To może wbijać nas w pychę, samozadowolenie. Ale pamiętajcie wtedy, że bycie na świeczniku powinno wiązać się z tym, żeby dawać światło. Światło czyste, jasne, pokrzepiające, wskazujące na Boga. O to chodzi Chrystusowi. Macie być solą ziemi, czyli przyprawą pozornie mało widoczną i mało znaczącą, ale nadającą smak całej potrawie. Uczynicie to, dbając o głoszenie Ewangelii waszym słowem, a przede wszystkim waszym życiem. Nie pozostajecie w tym wszystkim sami. W dniu dzisiejszym obchodzimy wspomnienie Najświętszej Maryi Panny, Wspomożycielki wiernych. Ją szczególnie proście o wstawiennictwo, jej powierzajcie wasze posługiwanie, wasze wzrastanie i dążenie do świętości. Niech obecność Maryi, Matki Bożej i naszej Matki nie będzie w waszym życiu duchowym tylko pewnym pobożnym dodatkiem, ale jednym z najważniejszych elementów waszego duchowego życia. W tej waszej przyszłej posłudze wspiera was również cała wspólnota Kościoła Triumfującego, wasi święci patronowie, ale także Kościoła Pielgrzymującego, bo i my dzisiaj za was szczególnie się modlimy. Ofiarujemy Komunię Świętą w waszych intencjach, w waszej intencji. Prosimy dzisiaj szczególnie, aby Pan napełniał was swoją radością i umacniał swoją łaską, byście w przyszłości mogli głosić światu Jego Ewangelię i prowadzić innych do Boga. Amen.